Cześć, interesuje Cię, jak sprawnie zainstalować przełącznik wirtualny, symulowany Cisco I O S w G N S-ie? Jeżeli tak, to w tym odcinku w cztery minuty pokażę, jak to zrobić. Mam tutaj już zainstalowany, pokazany w poprzednich odcinkach G N S. E, teraz Ci pokażę, jak przełącznik Cisco do projektu wcześniej już stworzonego można dodać. Radek nam tu przygotował nagranie filmu, które dotyczy tego właśnie procesu. Więc mamy już wcześniej jakieś tam środowisko przełączników Aruba O S i chcę do tego dodać sobie nowy przełącznik Cisco. Więc wybieram tutaj opcję zainstalowania z serwera G N S trzy. Next. Tutaj z listy trzeba oczywiście wybrać odpowiednie urządzenie. Łączymy się klientem, w moim przypadku z serwerem wirtualnym, czyli z serwerem, na którym ten G N S trzy funkcjonuje. Wybieram Cisco I O S wersja druga L dwa. No i teraz próbuję G N S pobrać sobie wirtualną maszynę. I teraz spójrz, jeżeli chodzi o wymagane pliki, to ma tutaj już wbudowany G N S różne wersje tego przełącznika Ciscowego, ale nie ma podpiętego pliku, czyli wirtualnego dysku z rozszerzeniem W M D K. Żeby to zrobić, trzeba sobie pobrać taki plik z, z strony Cisco, czyli trzeba mieć konto edukacyjne z dostępem do oprogramowania i można to oprogramowanie pobrać sobie. Jak już ten plik masz gotowy, możesz przejść do kolejnego kroku. Więc kolejnym krokiem będzie wskazanie, w którym miejscu ten plik wirtualny, czy ten wirtualny dysk do pliku przełącznika Cisco istnieje. Jeżeli jest on zaimportowany, tak jak teraz widzisz, czy jest wysyłany na serwer, od tego momentu będzie można już ten przełącznik w naszym projekcie użyć. Więc kolejnym krokiem jest potwierdzenie oczywiście, że chcemy zainstalować ten plik wirtualny, czyli umieścić go w template'cie, a następnie mamy po lewej stronie już dostępny taki przełącznik. Wystarczy go przeciągnąć i możemy uruchomić urządzenie. Tylko jeżeli używasz, tak jak ja, wersji serwera, to wystartowanie w domyślnych ustawieniach spowoduje wyskoczenie błędu. I spójrz, jaki błąd tutaj jest pokazany, czyli nam wskazuje, że Adres, do którego się odnosi ten template, to jest sto dwadzieścia siedem zero zero jeden. Czyli ten template domyślnie jest przygotowany pod, przynajmniej w moim przypadku, pod instalację na lokalnym hoście. Ja mam natomiast instalację na serwerze, czyli klient, który jest uruchomiony, jest na innym urządzeniu, a serwer jest pod adresem I P zdalnie dostępny. I żeby naprawić ten błąd, czyli usunąć dodatkowe opcje, tutaj na dole są dodatkowe opcje wskazane. One się przydają, jeżeli chcesz użyć na swojej maszynie lokalnej tej symulacji. Ja natomiast w moim przypadku nie potrzebuję tych dodatkowych opcji, więc wystarczy je usunąć, ponownie uruchomić ten przełącznik, no i uruchomić konsolę. No i jak widzisz, cały proces jest prosty, pod warunkiem, że masz plik wirtualnej maszyny, czyli ten wirtualny dysk. Jeżeli potrzebujesz linku, to na stronie artykułu, który jest związany z tym wideo, możesz znaleźć odnośnik, który jest wskazaniem do adresu Cisco. I możesz oczywiście również sobie wygooglać taką informację, gdzie taki plik można pobrać. I od tego momentu możesz sobie tworzyć już wspólne konfiguracje, czyli w moim przypadku, które tutaj pokazuję od kilku odcinków, mam już przełącznik Aruby, mam już przełącznik Cisco, będę mógł robić scenariusze, które są ze sobą powiązane, czyli jak łączyć na przykład takie urządzenie różnych producentów w przypadku przełącznika Cisco i w przypadku przełącznika Aruby. Na dzisiaj to tyle. Jeżeli masz jakieś pytania, napisz w komentarzu. Jeżeli nie, dziękuję Ci za uwagę. Bardziej rozwinę ten temat w podcaście, więc jeżeli jesteś zainteresowany pogłębieniem wiedzy w zakresie teoretycznym, to zachęcam Cię do wysłuchania podcastu. Link oczywiście do podcastu też dostępny na blogu. Dziękuję Ci za uwagę i do usłyszenia już za tydzień.